Jesteśmy w Oborze koło Gniezna na warsztatach polowych firmy Chemirol, a z nami jest pan Krzysztof Bzdęga, dyrektor do spraw wiedzy i rozwoju firmy Chemirol. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Panie Krzysztofie, to pierwsza taka impreza Chemirolu po dwuletniej przerwie spowodowanej pandemią. Czy to jedyna impreza terenowa Chemirolu, czy jeszcze będą inne w tym sezonie?
Tak, zgadza się. To jest pierwsza, pierwsze nasze święto po dwuletniej przerwie, gdzie wcześniej, jak się mówi kolokwialnie, weszliśmy do internetu, a teraz już mamy ogromną przyjemność spotkania się z naszymi partnerami, rolnikami na polu. I to jest pierwsza z sześciu imprez, które przygotowaliśmy w tym, w tym sezonie. Oczywiście są one rozlokowane w różnych miejscach kraju, tak aby wyjść naprzeciw, aby też w różnych lokalizacjach pokazać, jak wyglądają nasze technologie.
Na spotkaniu tłumy rolników jest dużo poletek doświadczalnych, jest też dużo firm z wami współpracujących w zakresie wszystkich środków do produkcji. Proszę powiedzieć, co dzisiaj tutaj rolnicy mogą zobaczyć?
W naszej ofercie znajdziemy produkty czy też rozwiązania, które są niezbędne do między innymi produkcji roślinnej. Od rozwiązań, które są potrzebne do przygotowania odpowiedniego stanowiska, po nawozy posypowe, nawozy dolistne, czyli mikroelementy, jak i oczywiście środki ochrony roślin, herbicydy, fungicydy, regulatory wzrostu. To wszystko tutaj dzisiaj można zobaczyć w praktyce, jak wygląda na tych najbardziej dwóch popularnych uprawach w naszym kraju, czyli pszenicy oraz rzepaku.
Firma Chemirol co roku pokazuje, co sezon pokazuje nowości produktowe na kolejny sezon. Co jest takim waszym produktem, hitem na ten sezon?
Długo by wymieniać, ale może zacznę od takiego produktu, który naprawdę jest rewolucyjny. To jest produkt Blue N, który zawiera produkt, który zawiera bakterie asymilujące azot z powietrza. Jest to naprawdę rozwiązanie rewolucyjne. Można je stosować nalistnie i wówczas te bakterie, namnażając się, wykorzystując, wykorzystują właśnie azot dostępny w powietrzu i wbudowują go w dużym uproszczeniu oczywiście w roślinę.
Czy na tych plantacjach także możemy zobaczyć zastosowanie już tego produktu?
Tak, oczywiście tutaj również zaplanowaliśmy ten produkt, swoją premierę miał na początku tego roku, ale owszem, jest tutaj zastosowany zarówno na rzepaku, jak i na zbożach.
W tym sezonie takim głównym bólem głowy dla rolników jest dostępność nawozów i ich ceny. Jak to wygląda u Was? Czy z uwagi na kryzys na tym rynku macie dostępność nawozów cały czas w ofercie, czy jest tym też problem?
Sytuacja jest oczywiście dynamiczna. Były momenty przestoju, gdzie przez kilka dni czy kilkanaście dni tego nawozu nie mieliśmy, ale Przy tak sprawnym dziale nawozów takich sytuacji oczywiście było niewiele i ten nawóz tak naprawdę w tych trudnych sytuacjach zazwyczaj mieliśmy dostępny.
To pójdziemy zwiedzać w takim razie dalej poletka. Państwa również zapraszamy do, tej, do, do tego naszego spaceru z nami po polach warsztatów polowych firmy Chemirol i do zobaczenia. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, do zobaczenia.
A z nami pani doktor Alicja Malewicz-Pełczyńska, dyrektor działu marketingu i P R firmy Chemirol. Witam serdecznie.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Pani Alicjo, dzisiaj tutaj tłumy rolników, dużo ciekawych informacji, dużo poletek, dużo kombinacji, które były stosowane na tych poletkach. Ale chciałem zapytać taką rzecz, bo firma Chemirol co roku ma zawsze jakiś hit, jakiś nowy produkt, który wprowadza na rynek i w tym roku ten hit też jest, bo jest nim, zdaje się, preparat Blue N, o którym szeroko się mówi także dzisiaj. Proszę parę słów więcej o tym produkcie powiedzieć.
Blue N to jest bardzo nowatorskie rozwiązanie. Wprowadziliśmy je z początkiem tego roku na rynek polski. Oczywiście głównym dystrybutorem jest firma Corteva Polska, przy czym Chemirol na Blue N ma wyłączność. I to jest preparat, który zawiera bakterię Methylobacterium symbioticum. Ta bakteria pozwala roślinie pozyskiwać azot prosto z powietrza, więc no jest to coś, co możemy nazwać niebieską rewolucją.
Niebieska rewolucja, wydaje się, że w czasach suszy i także problemów z nawozami i tego kryzysu nawozowego jest to rozwiązanie dla rolników ciekawe. Na ile w praktyce jest to stosowane w tej chwili w, w terenie, ile tego preparatu rolnicy stosują i gdzie można zobaczyć efekty działania tego preparatu?
Mamy za sobą dwa lata doświadczeń na terenie Polski, zanim wprowadziliśmy jako Chemirol ten preparat. Efekty można zobaczyć dzisiaj właśnie w Oborze i też na kolejnych pięciu imprezach z cyklu warsztatów polowych, które organizujemy. To będzie Oława, Nowielice, Michalów, Mełno i Suchodębie. Także będziemy się spotykali od dzisiaj do czternastego czerwca z rolnikami i można zobaczyć na właśnie tych przygotowanych poletkach, jak działa Blue N. Cieszę się, że Pan powiedział o suszy, bo susza to jest dla rolnika wielkie wyzwanie, jeśli nie powiedzieć klęska żywiołowa, a bardzo sprzyja wykorzystaniu właśnie preparatu Blue N, bo on pozwala roślinie nawet przy niekorzystnych warunkach pogodowych, czyli suszy, pobierać azot, co w przypadku klasycznych nawozów jest w zasadzie niemożliwe albo bardzo ograniczone.
Wspomnieliśmy o suszy, ale problemów w rolnictwie w ostatnich latach jest więcej, bo to nie tylko susza, ale także Zielony Ład, który się zbliża wielkimi krokami swoimi ograniczeniami. To są substancje czynne, które są systematycznie wycofywane. To jest także wojna w Ukrainie, która zatrzęsła rynkami i wiele innych czynników, które sprawiają, że bycie rolnikiem jest wyzwaniem i jest potrzebna jest dla rolnika taka dostępność nie tylko fachowej wiedzy, ale także środków do produkcji. Jak to wygląda z waszej strony, w jaki sposób wy działacie w tym trudnym czasie, jak pomagacie rolnikom przejść przez te trudne czasy?
No, cieszę się, że Pan użył słowa pomagacie, bo rzeczywiście partner to jest ktoś taki, kto w czasach trudnych pomaga i Chemirol ze wszech z Że z każdej siły stara się, żeby zapewnić przede wszystkim dostępność produktów, bo mamy produkty wysokiej jakości, mamy produkty sprawdzone, co w tej chwili jest powoli standardem na rynku, ale ta dostępność u nas jest zapewniona i rolnik, który jest otoczony opieką doradcy klienta Chemirolu, może czuć się bezpieczny i może być pewien, że produkt, który zamówi, będzie miał dostarczony na czas.
Te produkty można znaleźć w waszych katalogach. Widzę, że ma Pani e, dwa aktualne e, tutaj w ręku. Rozumiem, że z tych katalogów nie rezygnujecie i będzie można się spodziewać także na sezon, na sezon jesienny.
Tak, zgadza się. Dzisiaj mamy premierę tych katalogów, trafiają do pierwszych klientów, tych, którzy odwiedzili nas w Oborze, którzy właśnie tutaj wracają z warsztatów polowych z poletek. Katalogi w formie drukowanej zachowujemy. Oczywiście przeszliśmy już na wersję w formie P D F-a, którą można otworzyć i na urządzeniach mobilnych lekko, można utworzyć, otworzyć też na desktopach, ale część klientów nadal preferuje papier. My staramy się tak przygotowywać katalogi, żeby one nie tylko miały te autorskie rozwiązania Chemirolu, ale żeby też miały dużą dawkę wiedzy popartą tym, co mówią najnowsze badania naukowe. Korzystamy z współpracy z ośrodkami naukowymi, autorytety piszą dla nas artykuły, także myślę, że to jest ciekawa lektura nie tylko pod względem sprzedażowym, nie tylko pod względem technologicznym, żeby zobaczyć, co warto wziąć z oferty Chemirolu, ale również, żeby sobie poszerzyć wiedzę. Także zapraszam, myślę, że to będzie ciekawa lektura.
I na koniec rolnicy, którzy znają Was od lat i korzystają z Waszego doradztwa, wiedzą, gdzie Was szukać, a jeżeli oglądają nas ci, którzy Was jeszcze nie znają, to gdzie Was mogą znaleźć?
Po pierwsze w w w kropka chemirol kropka com kropka p l, a to już jest taki standard, na pewno Facebook, na pewno LinkedIn i jedna rzecz, o której bardzo wyraźnie chciałabym powiedzieć i podkreślić, to jest autorski program Idę po rekord. To jest program, który uruchomiliśmy w tamtym roku i układamy receptury w, przy współudziale naszych specjalistów tak, aby rolnik mógł iść po swój indywidualny rekord. To czasami będzie rekord Polski, ale czasami to będzie rekord na jego stanowisku, przy jego możliwościach.
I wszystkim Państwu życzymy rekordowych plonów w tym roku i w kolejnych sezonach. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.